I zobaczmy, drogie byki, co dla Was. Nowa koncepcja dzisiaj, karty z wierzchu, a więc brane bez jakiegoś takiego szukania energii. Zobaczymy, co to da, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i taki trochę inny układ. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. A więc Wy w czerwcu, drogie byki, za chwilę Was tutaj skieruję mocniej. Co, słuchajcie, jest w głowie u Was, w myśli, albo w wyzwaniu, co jest wyzwaniem tego miesiąca. Co jest podstawą, na czym stoicie, co jest za Wami, co przynosi Wam czerwiec i rada na czerwiec. Akurat ta jest losowana osobno. Pod spodem, no, pod spodem królowa mieczy, królowa miecz. No ja powiem tak, być może są wśród Was takie byki, które odkryły, nie będę ukrywać, jakieś romanse i coś ukróciły. Są wśród Was takie byki. Są wśród Was takie byki również, które na bazie tego, że coś nie jest do końca w statusie związku, partnerstwa, nie jest na bazie partnerstwa, a jest na bazie jakiegoś próby sił, niedojrzałości, czasami takiego poczucia trzeciego dziecka, czy tam kolejnego dziecka. Obciążające, zbyt mało dojrzałe, nie podoba Wam się, nie jest to nic, co Was tworzy, co Was uskrzydla, co daje Wam poczucie solidności. Nie widzicie w tym jakiegoś dalszego być może sensu i są osoby, które w tym miesiącu bardzo logicznie się obchodzą. Bardzo logicznie oznacza, że być może też postawicie jakieś konkretne kroki w kierunku tego, że no nie będziecie już sobie pozwalać na jakieś takie niedojrzałości, czy frasobliwości, czy w ogóle gierki, przygody, sytuacje, które no nie rokują, mówiąc wprost. Wy w czerwcu, drogie król kielichów, a więc energia zaufania. Energia zaufania, energia też takiego mężczyzny, ale też niewątpliwie rozmarzenia, pewnego być może takiego romantycznego podejścia. Tutaj może musicie uważać albo powinniście być może zwrócić na to uwagę, czy na coś za bardzo gdzieś tak no pobieżnie nie patrzycie, czy może nie grają, czy też nie biorą też czasami zbyt dużej roli emocje w was. Ale ogólnie jest to energia dużej intuicji, jest to energia siły wrażliwości w was, a więc będziecie silnie wrażliwe w tym miesiącu, będziecie także hojne, no i będziecie także mocno dyplomatyczne. Macie na to bardzo duży potencjał. To jest także, słuchajcie, energia miesiąca, która może was pchać w stronę odnalezienia siły w równowadze.
W dążeniu do równowagi między emocjami a tym, co intuicyjne, między odczytywaniem emocji, może też znalezienia zasadności pewnych emocji, pewnych rozwiązań, tym samym uświadomienia sobie, czy też wytłumaczenia. To są te kroki, które może chcieć podjąć gdzieś królowa mieczy. A więc gdzieś taka też symbolika twórczej ekspresji, artyzmu dużego, poczucia związku z tym, co jest w was, chęcią wyzwolenia takiego stanu, takiego być może też podarowanego sobie lub komuś zaufania do tego, żeby coś spełnić. To jest też urok, pamiętajcie, w tym miesiącu, a więc możecie być urokliwi, czuć się bardzo też atrakcyjnie. No i mówię, emocjonalnie fajnie, tylko byleby nie czuć się takim rozmemłanym, czy niezdolnym chociażby do pewnej sprawczości. Z tym tutaj musicie trochę uważać. Co jest, słuchajcie, wyzwaniem albo waszą myślą? Dwójka piór, dwójka mieczy. Pewne skonfundowanie jest waszym wyzwaniem, jest gdzieś także waszą myślą, a więc może nie czujecie się na siłach tak no gdzieś, żeby rozumowo, logicznie coś rozkminić, żeby podjąć jakąś decyzję, żeby z czymś zadecydować. I wcale nie ma tutaj takiej konieczności, ale być może was coś po prostu już nagli i chcielibyście znać rozwiązanie, albo chcielibyście wiedzieć, jaka jest sytuacja, a nie widzicie tego, co tym rozwiązaniem jest. No i być może, zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Muszę wam go pokazać. Piękny. I co, słuchajcie, od czego odchodzicie? Co jest poza wami? Księżyc, co jest przed wami? Król, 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 król buław. I na czym stoicie? Na śmierci. No więc słuchajcie, dla mnie tutaj są transformacje dla niektórych byków pokazane. I myślę, że dojdzie do jakichś rozmów, może wyjaśnień, może także jakiegoś skonfrontowania się z tym, co konieczne, a więc bez lęku, bez paniki, bardzo twardo, bardzo rzeczowo. Gdzieś jakieś iluzje, jakaś przykryta, zakryta, zakamuflowana, zawualowana też prawda może odchodzi dla Was w zapomnienie. Być może będziecie bardzo mocno konsekwentni, jeżeli chodzi o zdobycie pewnych informacji albo wyjaśnienie pewnych kwestii, które no, wydają Wam się po prostu jakieś takie nieczytelne. Bo ta nieczytelność, tak jak powiedziałam, i cykliczność pewnych rzeczy też ona się kończy. Bierzecie sprawy na tapetę, bierzecie sprawy na tapetę, mam wrażenie, i albo też emocjonalnie godzicie się z tym, co wywołuje w Was potrzebę pójścia do przodu. Bo idzie do Was duży entuzjazm, bo idzie do Was charyzma, bo idzie do Was przedsiębiorczość, bo idzie do Was motywacja, więc Będziecie zdeterminowani, będziecie zmotywowani do tego, żeby działać. Czujecie pod sobą, na waszym gruncie, stoicie na tej transformacji, a więc niewątpliwie waszym uziemieniem jest to, że czujecie zryw do tego, żeby coś zmienić. I będziecie zmieniać. I będziecie zmieniać i będziecie odchodzić od iluzji, mrzonek, patrzenia na coś w sposób nieadekwatny, przerysowany albo zupełnie odrealniony. Jedyne co, uważajcie tylko na to, żeby za bardzo się nie wsłuchać w swoje pragnienia, bez wejścia w podświadomość, aby nie uchodzić, nie umykać gdzieś tej podświadomości, która może Wam pomóc, aby się od niej nie odwracać, ale czuć ją i niech ona także będzie dobrym doradcą w kwestiach Waszych działań, tych kroków, które są Wam pisane jako także te dynamiczne, popędliwe niekiedy. Na to też tutaj może musicie uważać. Co jest radą dla Was na ten miesiąc, drogie byki? Zobaczmy. No i właśnie, Królowa Denarów, a więc taka opiekunka energii naturalnych. Matka Ziemia w innym wydaniu niż ta, którą przedstawia chociażby cesarzowa. Dla mnie jest to taka mocna, solidna energia, matczyność, taka opiekuńczość, kochająca nuta, ale i twarde stąpanie po ziemi. A więc radzony Wam jest dom. Zajrzenie w sedno tego, czym jest dom. Czymkolwiek, gdziekolwiek jesteście, dom. Wy jesteście domem, pamiętajcie. A więc zajrzenie w swoje korzenie, wejrzenie w samego siebie, w wartości, w moralność, we wszystko, co daje wam płodność, we wszystko, co was gdzieś uszczupla być może, co wam odbiera także tę jakość. Bo to jest dla mnie także jakość, to jest dla mnie także stabilność i fundament. A więc radą dla was jest to, żeby na bazie pewnej transformacji, która się w was dzieje, pewnych decyzji, które może na podstawie tego wami kierują, zbudować solidny fundament. Aby miesiąc czerwiec nie zaczynać na mrzonkach, na banałach, na głupotach, na jakichś sytuacjach nie popartych rzeczywistością, ale właśnie odwrotnie, na tym, co sprawia, że czujecie namacalność waszych talentów, namacalność waszej potęgi, namacalność poczucia równowagi, stabilności, balansu i naturalnego przepływu, upływu, wejścia w kolejne fazy. Bez przypadków, bez pośpiechu i bez jakiegoś takiego, bym powiedziała, popędliwego nastawienia czy nieadekwatnych, pogubionych emocji. Tutaj jest bardzo duża nuta solidności w tym wszystkim. Spójrz na siebie solidnie, zaopiekuj się sobą, wejdź w energię, czy chwyć za tę energię także i równie stabilnie, albo i równie pewnie. Jaka rada jeszcze dla Was, ta kosmiczna? Wiecie co? Ta mi się pokazała jako pierwsza. I słuchajcie, to jest drzewo życia. Ja nie wiem, czy Wy to widzicie, ale chyba tak.
I są te korzenie. To jest tak jak z tą, dokładnie z tą królową denarów. I ja Wam odkryję tą kartę, zobaczmy, co tu jest. Obserwacja. A przesłanie dla Was: poszerzaj swoją świadomość, odkrywając boską matrycę życia. Zaczęło padać, słuchajcie, w tym świetle, w tym słońcu, przy tej pogodzie, przy wszystkich przesłaniach, które Wy dzisiaj zamykacie, zaczęło nagle padać. A czytanie, jak zajrzycie do intro, rozpoczynałam no właśnie bez deszczu, z obawą, że będzie lać, że będzie straszna ulewa. U Was trochę kapie, trochę kropi i jest piękne słońce, a już wcześniej była tęcza tam po prawej stronie. Zajrzyjcie sobie koniecznie, żeby też zafirmować i przybliżyć to, co Wam potrzebne. No i słuchajcie, działajcie z poziomu obserwatora, dobrego analityka. Namierzajcie i chwytajcie po to, co stabilne, po to, co pewne, bez rozterek, bez dysonansów. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!